Siemanko, z tej strony KubaIng, a dzisiaj ze mną jest Katedra.
Siema.
Nagrywamy z SkyBlock'a. Tak. Właśnie.
The fuck. Co robimy?
Nie wiem, ja zrobię... Nie, zrób generator kobla, moja mogę. Mogę coś zwalić znowu o drewno. Ja zetnę, ty zrób generator kobla.
Spoko.
Ki.
<clears throat> Ile odcinek będzie? Ten minutowy?
8-minutowy starczy, albo 10. Dobra. Stawiam tę skrzynkę tu. Ja może zrobię crafting.
Kopię diamenty. No i zrobiony. Po co jest? Aha.
Czekaj, ja zrobię kill off. I ja nam zrobię po kamiennym. Nie rób kill off. Nie, nie, ale tak, nie mam drewna, dobra. Kill off. Nam obu. Dobra.
Po co jest lód na tym serwie, bo nie ogarniam.
Lód?
No.
A ty, w skrzynce by lód?
The fuck. No?
No to jest do wody, nie? Żeby możemy zrobić nieskończone źródełko wody.
A. To daj, ja zrobię zaraz.
Dobra, to my... Wtedy lód kładziesz i niszczysz, nie?
To wiem.
No tak na 4 kratki. 3 kilo.
Jabłko mam.
Co
Trzy sadzonki mam drewna.
Ile mam kasy? 0.
Ja nie jedz ten jedzenia, nie jedz, nie jedz, nie jedz. Ej, dobra, i masz wiaderko? Ja zrobię też źródełko wody.
No ej, what the fuck?
Ja zrobię, nic nie rób tam. Daj ten lód. Daj, lód.
Nie mam.
Jak nie masz?
Nie mam.
Czemu?
Nie wiem.
No przecież był w skrzynce, nie?
Może był.
Dobrze, ja robię te źródełko. Ej, wykop trochę kobla, żeby tutaj było jakieś miejsce.
To daj najpierw.
Aha, właśnie, Boże.
Daj mi, ja zrobię. No, woda.
No to masz, zrób.
No tu woda. I lawę daj.
Lawa. I jeszcze to. Je.
No to ja nie potrzebuję, what the fuck.
Myślałam, że... A dobra, wykop trochę kobla. Dobra, my robimy cięcie, jak zrobimy te źródełko wody. Tak, zbudowaliśmy już źródełko. Czy ja zbudowałem?
What the fuck.
Jeszcze i zdążyło jeszcze nam drzewko urosć.
Gadasz. Gadasz głupoty, chłopie.
Tak, zbudowałem ja zbudowałem. Dobra. What? 9 kobla mam, nie wiem skąd. Będziemy budować tę wyspę. 3. What the fuck? Jezus, kto tu spami? Pewnie go kikli. Drzewko mam moje. I dwa kobla.
Fuck.